Co myślisz o żołnierzach, którzy nie mają jakiejś kończyny, ale posiadają ogromną wiedzę na jakiś temat? Czy dla nich też jest miejsce jako instruktorzy w wojsku? Oczywiście, że tak. Uważam, że to jest bardzo dobry pomysł, powinno być dla nich miejsce. Ja uważam, że pozbywając się takich ludzi, rezygnując z ich doświadczenia, to byłby ogromny błąd. Tutaj ja oczywiście mówiłem o żołnierzu, który przychodzi i nie ma wiedzy, on dopiero startuje i ma protezę poniżej kolana. Jest to i człowiek się dopiero uczy żołnierskiego rzemiosła, tylko odnośnie tego się wypowiadałem. A co do takich weteranów, to się dzieje. Tacy ludzie mają miejsce w jednostkach wojskowych i tutaj wielkie, ogromne, ogromne brawa dla Ministerstwa Obrony Narodowej. Nawet jeszcze służąc w Centrum Szkolenia Sił Powietrznych, to chyba tam byli żołnierze, taka większa grupa właśnie weteranów. Tu nie miał ktoś ręki, tam nie miał ktoś nogi, tam miał ktoś problemy ze słuchem i oni po tym kursie, z tego co pamiętam, była mowa, że oni prawdopodobnie będą mogli wrócić do wojska na instruktorów właśnie albo wykonywać jakieś czynności, robić ze specjalistów w swoich dziedzinach. I to jest świetne, moim zdaniem, to jest super temat, więc moja odpowiedź tak, oczywiście powinni wracać i wracają. Dla takich ludzi są tworzone stanowiska, tak przy okazji powiem, dla takich ludzi są stanowiska tworzone właśnie z ograniczeniami. Oni nie muszą wykonywać, powiedzmy, wszystkich takich obowiązków. Z niektórych czynności służbowych są po prostu zwolnieni. I tutaj jeszcze raz brawa dla ministerstwa. Uważam, że takich ludzi nie powinno się pozbywać. Jeżeli brak mu kończyny, a ma poziom, ma wiedzę, może wnieść coś pozytywnego, to jak najbardziej powinien się znaleźć w armii, mieć możliwość w niej służyć. Oczywiście, że tak. Tak więc to są dwa zupełnie odrębne przypadki. Mam nadzieję, że odpowiedziałem. Pozdrawiam serdecznie.